To były początki, zaczynałem malować na płycie, na sklejce. I to właśnie widok Kobyli dół na cmentarz w Szczebrzeszynie, na, na, na górę tutaj. A tu takie koniki malowałem. Pierwszy namalowany obraz po szkole podstawowej, no to w wieku szesnastu lat, namalowany próba szukania odzwierciedlania postaci. Tak to wychodziło w ten czas. Pierwsze farby tam olejne, podarowane od malarki Ewy Rzeźnik z Frampola.
No proszę.
I powiedziała, no ona, ona, pierwsze słowa jej były, żeby do czegoś dojść, to trzeba każdego dnia kreślić, malować, rysować, próbować. Nig- nigdy nie odkładać tego narzędzia.
Mhm.
<laughs> I w ten sposób. Tu są a akurat e, też takie, no, ale reprodukcje robione, e, obrazy, koniki, ale to jest plakatówka na płycie. Z tych obrazów e, już e, malowanych na płótnie, to w dziewięćdziesiątym siódmym e, powstał obraz Święty Antoni obserwowany z oryginału, z Radecznicy, z kościoła.
Święty Antoni.
I tak poniekąd odzwierciedlony. A później powstawały w, w okresie, e, jak byłem w jednostce wojskowej, służyłem e, w dywizjonie przeciwlotniczym, to miałem takiego dowódcę w kierunek malarstwa takiego batalistycznego, malowanie koni, takich właśnie rzeczy. Pokazał pierwszy katalog ciekawy i właśnie nieraz w jednostce, tam gdzieś poza służbą, sam malował i, i obserwowałem, widziałem, jak to, jak to wychodzi.
Mhm. Mhm.
I prac różnych to, to namalowałem już do tej pory siedemdziesiąt pięć obrazów olejnych na płótnie. Oczywiście to są tylko takie części, co, co, co zostały. Od czasu do czasu właśnie sięgam, żeby tam poprawić swoją rękę, swój no, warsztat. Maluję z różnych malarzy słynnych, na przykład z Józefa Chełmońskiego, czy, czy tak jak ten, to z Brandta, Szczebrzeszyn.
Mhm. No właśnie, właśnie miałem pytać, czy to... <laughs>
I, i gdzieś mnie on urzeka, Brandt właśnie i ci, no, szkoła monachijska.
Mhm.
Z tym wyjdę. Próbowana z tego, z, z, z Korajca, z Korajca tutaj ze Starewsi.
To chatka miejscowa?
W tym obrazku to jest już szukanie takiej fantazji. Deszcz meteorytów.
Tutaj ołówkiem, tak?
Portreciki.
Portret.
No to to jest malowane węglem i sekią.
Mhm.
No bo jak kiedyś zdarzyło się, że, że nie znam się na sztuce malarskiej, poszedłem do sklepu plastycznego i poprosiłem brązowy węgielek. A sprzedawczyni oburzyła się. Nie ma żadnych brązowych węgielków, co pan chcesz? A ja mówię, że jestem amatorem i z tego względu pytam, bo widziałem, że malują czymś takim. No to ewentualnie może być czeska sekia. <laughs> I od tego tak się nauka rodzi, że ktoś podpowie, jak się spyta.
Mhm.
Na przykład e, dzikich kwiatów. To są z naszych miec.
Mhm.
Nieraz e, pokazuję komuś, e, bo sam dobrze nazwy nie znam. <laughs> Co to jest? I się zastanawiają.
Mhm.
A ty naszkicowane różne obrazy, te obrazy, obrazów to akurat.
Skąd zainteresowanie malarstwem?
Co, co, co mnie ta, ta, tak jak to mówię, intrygowało, fascynowało. Wyjazdy na wycieczki na przykład, na kozł, do Kozłówki ze szkoły podstawowej yy, i spoglądanie na portrety tych hrabi, różnych książąt, co skubańcy byli tak odmalowani, co to za zdjęcia? Człowiek się zastanawiał, a to mówią, że to są obrazy malowane. Kto to malował? No człowiek. No to ja sobie dawałem odpowiedź, no każdy jest człowiekiem, no i, i trzeba próbować. I właśnie to, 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 to wciągnęło, bo fascynowało mnie zastanawianie się, przyglądanie się, czy w kościele, czy w jakiejś galerii, jak to tak można zrobić, jak to można namalować. Ale właśnie trzeba próbować i próbować i, i w końcu z krzywego nosa wyjdzie ten krzywy, ale właściwy. Taki jak ma być. O, bo to ten Wilczysko to tak wygląda skubaniec.
Mhm.
No to ten obraz akurat jest w Warszawie, namalowałem to, to, to no mają efekty.
Mhm.
Tylko co mnie pociąga w tym malarstwie, że ja też e, do Brandta czy do Kowalskiego uciekam. Te właśnie w... naturalne ujęcia tych szarości, tego pejzażu. Nie ma tego szaleństwa, jak w malarstwie się stało, jak błysk, blask, że nie widać kurzu. A tu widać kurz i mgłę.
Za, za.
No właśnie, ma pan inne pasje i zainteresowania. Oprócz rowerów, malarstwa. Zbiera pan
To, to jest temat, temat kolejny, no to jest przyroda, poszukiwanie różnych skamieniałości, skamienie, ska, ska, skamielin no, w szerokim temacie, że, że, że nie tylko jakaś skała no, mineralna, ale to może być głaz z jakimś odbiciem, z pojęciem.
kamieni. Mhm. Mhm. Mhm.
No, szukanie piękna w ogóle, co jest. I jakiegoś kawałka nawet drewna zasuszonego.
Wśród skamieniałości tych, tych wszystkich to widzę tej ciekawostkę taką.
Ska no, skamieniałości pozostałe po budowie drogi e, szczebrzeskiej w kierunku Szperówka. E, to są jeżowce. Jedne z ciekawszych rzeczy to są odciski e, liści e, tej, tej miękkiej natury, przyrody, tak jak która się zachowała. Delikatna sfera, ale, ale została utkwiona.
Mhm. Podobno ma pan y, ząb rekina lub y, czegoś podobnego do rekina w przeszłości, tak?
Tak, tutaj jest, to jest e, sprawdzone i udokumentowane, to jest autentyczny ząb rekina.
O, druga ciekawostka to z naszych terenów.
Występujące na tym terenie ostrygi są no, rarytasem, a tu mamy jedną, troszeczkę uszkodzoną, ale ciekawa z tego względu, że po próbie jej wyłupania z kamienia rozpadła się na części.
Mhm.
Jest, zachowała się struktura, jak w środku i na zewnątrz wyglądało to.
Mhm.